Wraz z początkiem 2021 roku weszła w życie nowelizacja warunków technicznych, w skrócie WT 2021. Zmianie tej towarzyszyło wiele kontrowersji. Co z tego wyniknęło i jak zmiana przepisów wpłynęła na budownictwo? Zapraszam na małe podsumowanie. Rozporządzenie ministra infrastruktury w sprawie warunków technicznych, którym powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie, lub w skrócie warunki techniczne, to zbiór wytycznych, które muszą spełniać obiekty budowlane po to, by uzyskać pozwolenie na budowę, a następnie na użytkowanie. Zawierają m.in. informacje na temat maksymalnego zapotrzebowania budynku na ciepło, czy maksymalnych wskaźników izolacyjności termicznej przegród. I to właśnie te wytyczne dotyczące szeroko pojętej energooszczędności zostają systematycznie zaostrzane raz na kilka lat. Ostatnia taka nowelizacja miała miejsce właśnie w roku 2021. Nie będziemy tutaj opisywać szczegółowych zmian, bo zrobiliśmy to już kiedyś w tym filmie. Podsumujemy sobie natomiast, jak wpłynęły one na projekty domów. Spełnienie coraz to bardziej wyśrubowanych wymogów dotyczących zapotrzebowania budynku na ciepło często kłóci się z konwencjonalnym systemem wentylacji grawitacyjnej. Jeszcze bardzo niedawno była ona absolutnym standardem, natomiast dziś, w dobie zaostrzających się przepisów oraz galopującego postępu technologicznego na polu materiałów budowlanych, można już powiedzieć, że jest ona reliktem przeszłości. Od roku 2021 praktycznie wszystkie projekty, które wyszły z naszego biura, miały już zaprojektowaną wentylację mechaniczną. Czy tego chcemy, czy nie, staje się ona nie tylko standardem, ale wręcz koniecznością. Aby spełnić dzisiaj obowiązujące przepisy, możemy co prawda nadal stosować wentylację grawitacyjną, ale tylko wtedy, jeśli nasz budynek będzie wyposażony w szereg innych rozwiązań energooszczędnych, co jest po prostu ekonomicznie bez sensu, bo lepiej już dopłacić do wentylacji mechanicznej. Konwencjonalne kotły gazowe coraz częściej są wypierane przez pompy ciepła. Jest to pokłosie nie tylko zmian w warunkach technicznych, ale także zamrożenia podpisywania nowych umów oraz ogólnie mniej ekspansywnej polityki PGNiG oraz wątpliwości wśród inwestorów co do rosnących cen gazu. Skupiając się jednak na samych warunkach technicznych, w dobie dzisiejszych przepisów zastosowanie ogrzewania gazowego może, lecz nie musi narzucać konieczności zastosowania innych rozwiązań energooszczędnych. Na pewno jednak dzisiejszych przepisów nie spełni na przykład budynek ogrzewany gazem i wyposażony w wentylację grawitacyjną. A przecież jeszcze 2-3 lata temu co najmniej co drugi projekt miał właśnie taką kombinację. Choć zmiany w przepisach mają za zadanie skłonić inwestorów ku stosowaniu bardziej wydajnych energetycznie źródeł ciepła, to warto mieć na uwadze fakt, że nawet po tegorocznych podwyżkach cen gazu takie ogrzewanie wciąż jest bardzo opłacalne z ekonomicznego punktu widzenia.
Ogrzewanie elektryczne prądem z sieci nigdy nie należało do najbardziej ekonomicznych. Teraz jest dodatkowo zupełnie niemożliwe, przynajmniej w przypadku nowo powstałych budynków. Nie jest możliwe spełnianie warunków technicznych przez obiekt ogrzewany prądem z sieci, w zasadzie niezależnie od tego, jak bardzo energooszczędny ten budynek będzie. Co innego, jeżeli prąd do zasilania naszej instalacji grzewczej czerpiemy z własnej instalacji fotowoltaicznej. Ściany, podłogi na gruncie czy dachy stały się po prostu cieplejsze. By spełnić bardziej rygorystyczne wymogi nowych warunków technicznych, musimy po prostu zwiększyć grubość warstwy termoizolacyjnej. Jeszcze nie tak dawno standardową grubością ocieplenia dla ściany zewnętrznej było 15 cm styropianu czy wełny. Dzisiaj rzadko projektujemy już mniej niż 20. Przykładowo, nowych warunków technicznych nie spełni ściana z cegły silikatowej ocieplona 15 cm warstwą styropianu. Zwiększone wymagania dotyczące izolacyjności cieplnej drzwi i okien wpłynęły wprost proporcjonalnie na ceny tych elementów. Bardziej szczelne drzwi i okna są również kolejnym gwoździem do trumny wentylacji grawitacyjnej, która w takich warunkach po prostu traci sens. W praktyce wszystkie przytoczone zmiany wpływają po prostu na zwiększenie koszty budowy. Jak wiemy, ceny szaleją, zwłaszcza w branży budowlanej. Z naszej obserwacji widzimy, że coraz więcej inwestorów przesuwa w czasie budowę, licząc na odwrócenie tego trendu. Szybujące ceny stali czy drewna to jedno, ale konieczność wydania nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych więcej w celu wyposażenia budynku zgodnie z nowymi warunkami technicznymi to osobna kwestia. Już od samego ogłoszenia WT 2021 wzbudzały wiele kontrowersji, ponieważ wymuszają odgórnie ukierunkowany postęp technologiczny. Czy w praktyce przełoży się to na poprawę jakości naszego życia? Dajcie znać w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Czekamy jak zwykle na Wasz punkt widzenia i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć! Jeżeli prąd do zasilania naszej instalacji grzewczej czerpiemy z własnej instalacji fotowoltaicznej. Chyba było ok, co? Tak troszkę się zaplątałem, ale chyba nie było źle.